Witam serdecznie wszystkie ryby. Dzisiaj robimy dla Was rozkład kart Tarota na nadchodzący tydzień, zaczynając od karty, która będzie dominującym wpływem w tym właśnie czasie dla Was. I ryby, mamy tutaj kartę gwiazdy. Karta gwiazdy bardzo pozytywna. Dojdziemy dlaczego, ale teraz patrzymy także, jaka będzie Wasza energia w tym właśnie czasie. I jest to szóstka mieczy. To też całkiem fajnie, bo będziecie spokojni, będziecie taką ostoją spokoju, widzę w tym tygodniu, moje drogie ryby. Nic Was nie będzie mogło wybić z równowagi. Ale patrzmy dalej, kwestie pracy, obowiązków, mamy kartę siły, kwestie finansów to rycerz pucharów, mamy szóstkę mieczy, jeżeli chodzi o przedsięwzięcia, plany, no to już tutaj też trzeba na to zwrócić uwagę. Jeżeli chodzi o ewentualną przeszkodę, trudność, to jest karta diabła, zdrowie mamy asa mieczy, bliscy, kontakt z bliskimi, z ukochanymi, może z partnerem, partnerką, to jest szóstka buław. Co dobrego idzie w waszą stronę? O, to tutaj wam się trafiło. Mamy dziewiątkę pucharów i e, e, rada kart, ewentualny wpływ, który pomoże z przeszkodą, to karta arcykapłana. Jak już mówiłem, bardzo pozytywna karta gwiazdy, która będzie oddziaływała na cały ten tydzień dla was ryby, e, to no, gwiazda mówi, tak, tak daje nadzieję, tak? Mówi o tym, że będzie lepiej. I w tym wypadku też wskazuje na oddzielanie, wiecie, ziarna od plew, pozbywanie się tych rzeczy, które nas tutaj ograniczają i iście do przodu. Tego typu sprawy. Więc no tutaj będzie może taki moment, który będziecie musieli przewalczyć. Ja już tutaj dojdę do tego przy tym rozkładzie. Tak jak mówiłem, szóstka mieczy, widzę tutaj połączone razem z przedsięwzięciem, z waszym planem, to widzę ryby, że no jakiś plan, właśnie jakiś coś, co chcecie zrobić albo dopiero sobie zaplanujecie w tym tygodniu, będzie szło wyjątkowo tak łagodnie, tak? Czyli bez żadnych trudności, bez żadnych problemów. Widzę, że jeżeli to planowaliście, wy przygotowywaliście, to zrobiliście kawał dobrej roboty, wszystko idzie po prostu jak w zegarku. Tu nie może, nie, może nie oznaczać to, że to będzie jakiś, wiecie, spektakularny sukces, ale e, może być jak najbardziej, ale bardziej chodzą, no, chodzi tutaj o to, karty wskazują na to, że będziecie właśnie, że to wszystko będzie tak szło idealnie, tak jak ustalone, bez żadnego, co do minuty, tak, z e, ręką tutaj na zegarku, więc e, fajnie i wy też będziecie tutaj bardzo spokojni e, o sukces, po prostu o osiągnięcie tego i realizację tego planu. Jeżeli chodzi o kwestie zawodowe, czy też obowiązki, no bo na przykład nie wszyscy pracują, tak, niektórzy są na emeryturze, karta siły Wskazuje na to, że to, co sobie postanowicie na ten czas w tej sferze, jest do osiągnięcia i to wyjdzie z waszą siłą właśnie, waszej determinacji, waszej gotowości do działania, tak? Bardziej takiego właśnie nawet zacietrzewienia może, takiego uporu w działaniu. Nie mówię tutaj, że to siłą osiągniecie, tak? Ale nie, nie fizyczną, ale no, taką siłą waszą wewnętrzną, to, że postawiliście, postawiliście na siebie, tak, że tu jesteście zdolni, jak idziecie na przykład do jakiejś rozmowy kwalifikacyjnej, bo to może być taka sprawa, no to tak, to powiecie sobie nad, przed tym lustrem w toalecie, przed wejściem na salę, że tak, ja dam radę, jak najbardziej jest to praca dla mnie i tą pewnością siebie i tą siłą uda wam się tutaj coś uzyskać, więc e, pamiętajmy jednak, ja tutaj w takich bardzo wielkich superlatywach energicznie o tym mówię, ale to mogą być drobniejsze rzeczy, tak? To jest tygodniowy rozkład, w tygodniowych rozkładach bardzo często, no to takie są rzeczy może nie zmieniające życie, nie zmieniające świat od razu całe, ale no nadal warto tutaj coś osiągnąć. Niemniej, no jeżeli faktycznie szukacie pracy, no to to już jest duża zmiana, tak? I uzyskanie tego. Kwestia finansowa, pozytywna wiadomość do Was jakaś przyjdzie na temat finansów, więc no, jeżeli szukacie pracy, tak, no to okej, jak najbardziej jest to pozytywna wiadomość, dostajecie pracę, będziecie no, mogli zarobić, tak? Ale to może być też inna wieść związana z finansami. Może to, że, od, jakie, że w przyszłości dowiecie się może, że coś będzie jakoś inaczej naliczane, albo że dostajecie jakąś dodatkową kwotę, albo nie wiem, złożyliście gdzieś jakieś pieniądze w jakąś inwestycję i nagle akurat w to, co zainwestowaliście, troszkę wystrzeliło bardziej do góry, tak? Tego typu rzeczy to mogą być. Jakaś pozytywna informacja związana z pieniędzmi. O planach przedsięwzięciach tu powiedziałem i teraz, no wiecie, to, to, to wszystko to też się wpisuje w tą gwiazdę, to ona tutaj temu przyświeca, że pokazuje, że w przyszłości będzie lepiej, tak? Ta gwiazda mówi właśnie o rzeczach, które się poprawiają, ale one mogą być na razie tylko zasygnalizowane, tak? To może być tak, że zostanie wspomniane, że będzie lepiej, może niekoniecznie już się to wydarzy w tym konkretnie tygodniu, ale już będziecie wiedzieć, że idziecie w dobrą stronę. Jeżeli chodzi o o przeszkody ewentualne, mamy kartę diabła i to jest ciekawa karta w ciekawym miejscu, ryby w tym wypadku, bo oznacza, że będziecie stali ku progu jakiegoś fajnej rzeczy, ale będziecie się troszkę bali, tak? Więc no może właśnie trzeba sobie tą motywacyjną gadkę tutaj powiedzieć przed tym, przed tą rozmową kwalifikacyjną. Może ktoś wam coś zaproponuje, a wy tak troszkę to nie będzie w waszej sferze komfortu, wiecie, się znajdowało i będziecie mieli pewne obiekcje, Tutaj właśnie może jakaś możliwość będzie do skorzystania, może coś do zaryzykowania troszkę. Ja nie mówię o, wiecie, o stawianiu wszystkich pieniędzy teraz na zakup tych kuponów lotto od razu, ale Będzie, będzie możliwość jakaś, a wy tak naprawdę będziecie się z nią, przed nią powstrzymywać tylko i wyłącznie dlatego, no, że będziecie tak się czuli może na początku nieswojo z tym. Ale w tym wypadku warto to rozważyć, warto to przełamać, bo to może być coś naprawdę, naprawdę fajnego. Ja tutaj od razu powiem, bo jest wiele fajnych rzeczy, takich niosących nadzieję tu na stole i dziewiątka pucharów to jest właśnie może ta możliwość, tak? Ta okazja, ta szansa, która się trafi. To jest coś dobrego, co idzie w waszą stronę. Coś naprawdę wam się super trafi. Może ktoś was zaprosi na randkę. Tak? To może być jak najbardziej to. Tutaj ta szóstka buław w miejscu kontaktu z osobami bliskimi, czy z takimi, które byście chcieli, żeby były bliskie, no to tutaj może, wiecie, może zaczynacie jakąś relację, nie do końca wiedzieliście, że ona będzie się toczyła w tą stronę, nie zakładaliście tak, teraz tutaj już widać, że faktycznie się toczy w tą stronę i idzie lepiej i tutaj właśnie może ten, ta osoba, ten mężczyzna, ta, ta kobieta, z którą tutaj zaczęliście nawiązywać kontakt, zaprasza was na jakąś no, bardziej zdecydowaną aktywność wspólną, tak? Może właśnie proponuje taką jakąś randkę albo wyjście, już jakiś wyjazd, może bardziej taki romantyczny, intymny. I to w tym wypadku może być właśnie ta dobra rzecz, która idzie w waszą stronę, a wy będziecie się troszkę przed tym wstrzymywać. Może też na przykład dostaniecie tutaj tą pracę, będą was chcieli, ale tam jeszcze nie wszystko może będzie wam idealnie pasowało i tak troszkę będziecie się przed tym wstrzymywali. Czy podjąć tą decyzję, czy, czy, czy zdecydować się na pracę w tym konkretnym miejscu, czy nie, skoro nas chcą, ale no tutaj karty jak najbardziej mówią, że powinniście, tak? Tu mówiłem o tym, że jest jakiś sukces, jakieś fajne wydarzenie, coś, na co tak naprawdę liczycie, ale widzę, że może trochę się boicie tego, tak? Czasami boimy się sukcesu i tutaj wydaje się właśnie, że w tym kontakcie z takimi osobami takie coś może być. To nie od razu nie oznacza, że wiecie, że w każdym przypadku dla wszystkich was ryb tutaj od razu romantyczność jakaś was uderzy, e, tak, i będzie każdy zaproszony na randkę przez kogoś. Nie, to może być też sukces jakiegoś innego planu, jakiegoś spotkania z, na przykład z rodziną, tak, zadzwonienie do kuzyna, kuzynki, z którym dawno się nie rozmawiało, i tutaj nawiązanie na nowo tego kontaktu, tej ścieżki, tak, więc tu może być wiele takich fajnych rzeczy, które mogą tutaj pod to podchodzić. To może być też na przykład informacja, że komuś wam bardzo bliskiemu, na przykład synowi, córce coś się udało, E, może partner, partnerka właśnie też coś osiągnęli i oni niosą informację o sukcesie. No jak to partner, partnerka, to może to też być informacja o tym, że no nie wiem, dostali fajną właśnie posadę, albo dostali awans, albo dostali podwyżkę i będą te pieniądze większe też w przyszłości, no bo to jest wspólny budżet, tak? Więc tu takie coś będzie się pojawi i to też niesie właśnie taką dobrą nowinę, tak? Ta, ta, ta informacja. W sprawach zdrowotnych mamy kartę Asa Mieczy, czyli yy, będzie ok, albo uda Wam się wyjść z jakiegoś takiego no, gorszego stanu zdrowia, e, więc może Was coś łapie, Was coś kręci, już od dwóch tygodni się za Wami ciągnie, uda się teraz, wiecie, usiądziecie przez weekend, posiedzicie, wypijecie kawę z miodem i z cytryną, łykniecie tam jakieś dwie pigułki i będzie, prze, prze, przemożecie się, tak, i o, przewalczycie i wygracie z chorobą, tak, po prostu, więc to może być właśnie taki sukces, albo może po prostu świadczyć o tym, że na, wasz organizm będzie z czymś tam walczył, z jakimś przeziębieniem czy coś, a wy nawet nie zauważycie i, i tak będzie dobrze. I teraz rada kart. Rada kart jest prosta. Grajcie wedle zasad, tak? Nie kombinujcie. Nie widzę tutaj specjalnie potrzeby, żeby jakieś kombinowanie tutaj było konieczne, tak? Ale karty i tak tutaj widzę, że zwracają uwagę na to, że jeżeli jest coś do zrobienia, to zróbcie to tak jak wedle sztuki, tak jak to się należy zrobić, a nie szukając jakiejś tam, wiecie, drogi na skróty albo coś takiego, nie? To jest dość prosta taka rada, oczywista może nawet często, ale no czasami może się rzucić nam w twarz, jeżeli ktoś tutaj nagle wam proponuje jakieś rozwiązanie, które jest takie troszkę szemrane, powie, wszystko będzie dobrze, będzie pan zadowolony. No nie, nie, tutaj jednak, tutaj jednak zróbcie to wedle, wedle procedury, nie idźcie na jakieś ustępstwa, na jakieś takie właśnie szemrane tutaj e, e, kroki, bo może w jakimś momencie takie coś się pojawi i potem będziecie mieli ewentualnie problemy. Więc po co tak robić, jak można to zrobić normalnie? E, drogie ryby, rozkład na ten nadchodzący tydzień. Mam nadzieję, że coś tam pojaśnił. E, ja jestem Kosma Mykowski, bardzo dziękuję Wam za Wasz czas. Mam wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Może przy jednym z live'ów, które teraz prowadzę regularnie w poniedziałki i czwartki o osiemnastej jestem na YouTubie tutaj dla Was dostępny, a czasami także znienacka. E, więc jeżeli będziecie mieli chwilę czasu i macie jakieś może pytania do kart Tarota, to warto się tam pojawić na tym live'ie i takie pytanie zadać. Dziękuję Wam bardzo, do zobaczenia, dzięki, pa!